Jeśli szukacie rozległych widoków na łagodne wzgórza pokryte wielokolorowymi polami, to Opolszczyzna nigdy Was nie zawiedzie. Tym razem zapraszam na pętlę po powiecie głubczyckim, gdzie można zobaczyć wiele ciekawych miejsc i odetchnąć przestrzenią. Aby dotrzeć do pierwszego przystanku, musimy najpierw przekroczyć Odrę w Raciborzu. Teraz otwierają się przed nami kręte drogi, faliste tereny i wioski kryjące różne tajemnice. Zatrzymujemy się we wsi Strzybnik. Kryje się tu budynek kuźni z tysiąc dziewięćset dwunastego roku, która wygląda jak żywcem przeniesiona z jakiejś lokacji z gry o Wiedźminie. Na wyeksponowanej kolumnie widnieje portret kowala i data budowy. Kuźnia rozpada się, powoli wchłaniana przez naturę. Na chwilę wpadliśmy też do Krowiarek, sprawdzić, jak idzie remont tutejszego pałacu. Polecam odcinek o podróży do tej wsi bez G P S-u na Atlas. Działo się. Jesteśmy już w stolicy regionu, Głubczycach. Wita nas imponujący ratusz, który powstał w miejscu domu kupieckiego istniejącego tu już w trzynastym wieku. Za chwilę możemy poczuć się jak w Krakowie. Ale cóż za twist! Tuż obok tego pięknego klasztoru franciszkanów znajduje się zwykłe osiedle mieszkaniowe z P R L u. I takie właśnie są Głubczyce. Ocalałe zabytki poprzetykane są betonowymi blokami. Można zgrzytać zębami albo zaakceptować. Ja wybieram tę drugą opcję i zaczynam lubić to pomieszanie z poplątaniem, typowe dla śląskich miasteczek.
Będąc w Głubczycach nie zapominamy o kupieniu czegoś z tutejszego browaru. W moim przypadku jest to chmielowy napój bezalkoholowy. Całkiem smaczny. Wąska droga przez zielone pola prowadzi nas do wsi Włodzienin i tutejszych ruin kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja. Obok obiektu jest bezpłatny parking. Z kościoła pozostały tylko mury zewnętrzne i wieża, z której roztaczają się majestatyczne widoki. I strasznie na niej wieje. W sąsiednich Wojnowicach jest jeszcze jeden zrujnowany kościół, niestety w znacznie gorszym stanie. Póki jeszcze stoi, służy za mieszkanie dla pary bocianów.
Na zakończenie wycieczki zostawiamy sobie wieżę widokową w Pietrowicach Wielkich. Przez bezpłatne lunety możecie tu zobaczyć między innymi Bramę Morawską oraz po jej obu stronach Sudety i Beskidy. Dajcie szansę Opolszczyźnie, to idealne miejsce na całodniowe wycieczki rowerowe lub samochodowe, najlepiej z otwartym dachem.